Witajcie kochani. Dzisiaj postanowiłem się przejść troszeczkę z kamerą, dokładnie swoim nowym aparatem, bo nie kupiłem tylko kamery do nagrywania, ale też wziąłem nowy telefon na abonament Samsung S dwadzieścia dwa Plus. Także powiedzcie mi, czy to dobry wybór, bo teraz właśnie też testuję to. Postanowiłem zrobić dla Was vloga. Zobaczcie sobie jesień. Bardzo ładnie. Plener za mną też jest fajny. Słoneczko delikatnie przyświeca. Jest troszeczkę chłodno, ale postanowiłem dzisiaj Wam opowiedzieć, troszeczkę poruszyć temat tego, jak już dostaniecie mieszkanie lub wynajmiecie jakieś mieszkanie, to czy w, powiedzmy nie za dużą, nie za dużej kwocie możecie e, umeblować swoje mieszkanie, rozpocząć swoje nowe życie. A więc tak, tutaj w Holandii są e, takie sklepy, nazywają się Kringloop. Te sklepy, e, Tweedehands e, goedkoopste winkels. E, tam kupicie różne antyki, używane rzeczy, e, ubrania, e, właśnie pierwszego takiego e, użytku, garnki, sztućce, e, talerze, łyżki, no wszystko, wszystko. E, ubrania, umeblujecie sobie swój, e, swoją sypialnię. E, możecie tak samo też e, e, no, umeblować całe mieszkanie tak naprawdę, nie tylko sypialnię, ale też salon, kuchnię i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę mnóstwo i dzisiaj właśnie zmierzam teraz do Kringloopa po to, żeby Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda ten sklep, co tam można dostać. Więc jak jesteście ciekawi, to zapraszam Was na taki krótki, powiedzmy, vlog. I witam Was serdecznie na moim kanale The World of Tedson. Tu też jest elektronika.
Ik heb echt zoveel servetten voor
No, monitory do komputera. Kable, nie kable. Proszę, zabawki dla dzieci. Tu pełno gier, puzli. No jest tego dużo. Naprawdę warto tutaj zaglądnąć do takich sklepów. No, tutaj takie podstawy, noże, łyżki, widelce.
Garnki. No, to już świąteczne. No, tutaj też jest, widzicie, możecie kupić sobie same takie jedno łóżko. Do tego od razu stelażyk pod materac. I tu są różnego rodzaju stołki od koloru do wyboru. No, to dzieci takie. No, tutaj macie do jadalni na przykład. Jakbyście chcieli takie stołeczki sobie. No, powiem wam, widok nie wygląda tutaj to tak za ciekawie. No ale coś to jest. Możecie sobie kupić na przykład szlampy. No, tam z tyłu są też stelaże właśnie pod łóżko, jeżeli byście chcieli osobno sobie kupić jakieś półki, szafki. Tutaj macie też do okien, żeby zasłonić firanki, zasłony. No jest tego troszkę. Mam nadzieję, że wam się to podoba. I tak mówiłem, idzie dużo fajnych rzeczy yy, dorwać za naprawdę śmieszne pieniądze. Moi drodzy, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał, że po raz kolejny były to przydatne informacje. Yy, bardzo serdecznie, jak już mówiłem, zapraszam Was do odwiedzenia właśnie takich sklepów, bo można naprawdę za niewielką kwotę yy, no, umeblować całe swoje yy, mieszkanie i rozpocząć swoje nowe życie. Yy, zapraszam Was do kolejnych swoich filmów. Dziękuję Wam za wszystkie łapki, subskrypcje. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!